Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej po spotkaniu trzeciej kolejki eWinner drugiej ligi Hutnik Kraków kontra Pogoń Siedlce, zakończonego wynikiem jeden do trzech. Jest z nami trener gości, pan Bartosz Tarachulski. Panie trenerze, bardzo prosimy o kilka słów komentarza do spotkania.
Dzień dobry wszystkim. Także no, bardzo się cieszymy dzisiaj ze zwycięstwa, ze zdobytych trzech punktów, pierwszych trzech punktów w tym sezonie. No, był to trudny mecz, szczególnie w pierwszej połowie. Warunki do rozgrywaniu, rozgrywania meczu bardzo ciężkie, bo ponad trzydzieści stopni, nie grało się zawodnikom łatwo. No i w tej pierwszej połowie tak no, było nam bardzo ciężko, zresztą jednej i drugiej drużynie. Natomiast no, druga połowa znacznie lepsza w naszym wykonaniu. Zdołaliśmy zdobyć trzy bramki, już troszkę lepiej graliśmy w obronie i, i chwała tutaj zawodnikom, że pomimo przegrywania do przerwy jeden do zera, w drugiej połowie wyszliśmy na boisko z takim zamiarem, że musimy za wszelką cenę odmienić losy tego spotkania i to nam się udało. Także widać było tutaj zaangażowanie, determinację, wolę walki do końca i myślę, że z tygodnia na tydzień będzie lepiej. Oczywiście to tylko jedno zwycięstwo. Za chwilę mamy za trzy dni w środę ciężki kolejny mecz wyjazdowy, także no musimy jak najlepiej się zregenerować do tego meczu i powalczyć w Elblągu o, o również o zdobycz punktową. Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy mamy pytanie do pana trenera?
Tak, chciałem zapytać, panie trenerze, byliście tutaj w marcu i teraz. I oczywiście dwie różne drużyny Pogoni jakby zagrały, ale chciałbym zapytać o coś innego, czyli jakby pan ocenił tamtego Hutnika i tego Hutnika?
To znaczy ja bardziej bym chciał ocenić swój zespół, że w tamtym, w tamtym sezonie, no w, przypomnę, w jakich okolicznościach tutaj przyjechaliśmy. Mieliśmy problem z, z, z koronawirusem, czternastu zawodników było chorych, byliśmy na kwarantannie dziesięciodniowej. W sobotę rozegraliśmy pierwszy, pierwszy, pierwszy trening mieliśmy w sobotę, a w poniedziałek graliśmy tutaj mecz. To, to aż było przykro patrzeć na, na mój zespół w tamtym, w tamtym czasie i dlatego dzisiaj ja już powiedziałem na odprawie, że wtedy takie szanse troszkę były nierówne, bo przypomnę, że chcieliśmy ten mecz przełożyć, natomiast gdzieś tam no, nie, nie udało nam się to i, i wtedy no, no przykro było patrzeć, jak zawodnicy wyglądają fizycznie, natomiast no, dzisiaj za wszelką cenę no, chcieliśmy się tutaj zrewanżować, bo już takie szanse były wyrównane i, i tutaj no, myślę, że ta druga połowa no, fizycznie bardzo dobrze zespół tutaj wytrzymał i, i no, była pod naszym tutaj dyktandem i zasłużenie w sumie wygraliśmy ten mecz. Taka jest moja opinia po meczu.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? To wszystko tak więc dziękuję za udział w konferencji.
No, dziękuję bardzo.